Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na marzec dla wszystkich osób spod znaku byka. Będę się teraz posługiwała rozkładem celtyckim. Jeżeli Wam się to podoba, dawajcie mi znać w komentarzach, że jest to dla Was odpowiednie. Jeśli tak, będę to kontynuować przez kolejne miesiące. Zobaczmy teraz, jakie energie główne do Was nadchodzą. As monet i paź monet. Bardzo intelektualna energia. Energia mówiąca o tym, że będziecie poszukiwać rozwiązania jakiegoś problemu. Będziecie chcieli się również dokształcać, będziecie chcieli zdobyć jakieś informacje bardzo istotne dla Was, aby pójść dalej, aby się rozwinąć, aby wykorzystać swój potencjał, aby na przykład doedukować się, aby mieć szansę na awans, aby mieć szansę na taki rozwój, jaki sobie wymarzyliście, jaki chcielibyście osiągnąć. As um, mieczy również mówi o jakiejś informacji, która nadchodzi z zewnątrz bardzo często i jest to informacja, która rozjaśnia Waszą sytuację, która pozwala Wam spojrzeć na daną sytuację, na dany problem z troszkę innej perspektywy i która pozwala Wam na przykład rozwiązać jakiś problem. Zobaczmy, co odchodzi w tym miesiącu. Energia kochanków, energia wyboru, energia zastanawiania się, energia również takiego przestoju, w którym do końca nie wiemy, co zrobić. Dla niektórych z Was może być to również odejście jakiejś relacji, jakiegoś romansu, odejście od jakiejś relacji, która była dla Was niezwykle pociągająca, natomiast nie mogliście w żaden sposób wyobrazić sobie kontynuacji tego, tego związku, tej relacji. Może być tutaj też taki scenariusz dla niektórych z Was, że dana relacja kończy się ze względu na to, że nadchodzi właśnie ten as mieczy, nadchodzi jakaś informacja, nadchodzi jakieś rozjaśnienie sprawy i ta informacja nie pozwala Wam być z daną osobą. Dla osób, które są bardziej zainteresowane sprawami zawodowymi, jakaś rozterka, jakaś sytuacja, w której nie do końca byliście przekonani, którą ścieżkę zawodową wybrać, w miesiącu marcu odchodzi. Już nie będziecie tak bardzo rozedrgani, nie będziecie rozdarci między wyborami. Nadchodzi jasność, nadchodzi as mieczy, nadchodzi paź mieczy, czyli możliwość rozwoju, możliwość dokształcenia się, możliwość odnalezienia tych informacji, które były Wam niezbędne, aby ruszyć do przodu. Zobaczmy, co nadchodzi.
Nadchodzi paź buław, czyli entuzjazm, czyli działanie. Od, czyli odchodzicie od rozterki e, poprzez analizę i poprzez nadejście bardzo interesujących, ważnych dla Was informacji. Nareszcie możecie zaangażować się w akcję, możecie zain- zaangażować się w aktywność, możecie zacząć działać, możecie zacząć się angażować, być entuzjastyczni, być pełni pasji, angażować się w aktywności, które są dla Was bardzo interesujące i ekscytujące. Jest również rozpoczynanie nowych projektów, rozpoczynanie nowych zadań, angażowanie się w zupełnie nowe zadania w pracy. Zobaczmy, co będzie Wam pomagało. Dziewiątka buław, czyli doprowadzanie spraw do końca. Nie rozpoczynajcie nowych projektów, nie rozpoczynajcie nowego przedsięwzięcia, jeżeli cały czas trzyma Was coś w przeszłości, jeżeli cały czas musicie doprowadzić coś do końca, musicie zakończyć jakieś zadanie, musicie zakończyć jakąś sytuację, na przykład jakąś relację z inną osobą. Nie wchodźcie w coś nowego, jeżeli cały czas jeszcze macie otwartą ścieżkę, otwarte sprawy w przeszłości. Bądźcie zdeterminowani, wykorzystajcie tę determinację, wykorzystajcie to swoje planowanie z przeszłości, wykorzystajcie swoją upartość ku temu, aby zakończyć dany etap, zakończyć jakieś zadanie. Co będzie Wam przeszkadzało? Papież. Sprawy formalne mogą być dla Was dosyć trudne w tym miesiącu. Ciężko będzie Wam przejść przez urzędy, przez wszelkie formalności. Nie, nie ignorujcie jakichkolwiek wezwań, nie ignorujcie jakichkolwiek spraw urzędowych, dlatego że ewidentnie obróci się to przeciwko Wam. Jeżeli chodzi o takie sprawy bardziej duchowe, to zbytnie patrzenie na to, zbytnie przywiązanie do tego, co na przykład jest nam przeznaczone, co sobie do tej pory wyznaczyliśmy, jaka była ścieżka, która wydawała nam się być przeznaczona. Nie patrzcie w taki sposób na daną sytuację. Jeżeli chcecie coś zaczynać, jeżeli chcecie zacząć coś nowego, zaangażować się w jakiś nowy projekt, po prostu idźcie w to. Jeżeli jest to coś dla Was, co jest pociągające, nie trzymajcie się starych, utartych ścieżek, które Wam nie służyły, które nie pozwalały Wam się rozwinąć. Zobaczmy, jaka jest rada dla Was w tym miesiącu. Sąd ostateczny. Pozwólcie sobie pójść w nowym kierunku. Pozwólcie sobie wyzwolić się z czegoś, co trzymało Was w przeszłości, co było dla Was złe, co było dla Was obciążające, co nie pozwalało Wam w pełni wykorzystać Waszego potencjału, w pełni kreatywnie podejść do, do danej sytuacji.
Sąd ostateczny jest kartą pozostawienia za sobą e, przeszłości i nie wracania już do tego. Przeobrażenia się w coś zupełnie nowego, Prze- zmiana, mm, zmiana myślenia, zmiana postępowania, zmiana postrzegania siebie, zmiana postrzegania otoczenia. Jest to zupełnie nowy etap, zupełnie nowe życie, wyzwolenie się od tego, co było dla nas ciężkie, co było dla nas w pewien sposób uwłaczające również. Zobaczmy, co przyno- Zobaczmy, co nadchodzi z otoczenia. Jaka energia. Dziewiątka pucharów, zadowolenie. Osoby w waszym otoczeniu będą prowokowały w was zadowolenie, chęć do podejmowania się nowych działań, satysfakcję z tego, co do tej pory osiągnęliście również. Karta dziewiątki pucharów jest kartą egoistyczną, jest kartą, która mówi o tym, że jesteśmy zadowoleni z tego, co do tej pory zrobiliśmy, co do tej pory osiągnęliśmy, z naszych związków, z naszych relacji. Osoby w waszym otoczeniu ewidentnie bardzo pozytywnie będą podchodzić do tego, co robicie, jakie kroki chcecie podjąć. Będziecie czuli, że macie pełne wsparcie, szczególnie wsparcie emocjonalne. I to wsparcie emocjonalne będzie tylko i wyłącznie budowało was takie przekonanie, że postępujecie we właściwym kierunku, postępujecie właściwie, czujecie się spełnieni, czujecie emocjonalne wyzwolenie. Jakie zaskoczenie pojawi się w tym miesiącu? Czwórka mieczy, czyli możliwość odpoczynku, możliwość przestoju, możliwość zregenerowania się, możliwość zastanowienia się nad tym, co zrobić dalej. Możecie mieć jakiś niespodziewany urlop, jakieś niespodziewane kilka dni wolnego, gdzie będziecie mieli szansę zregenerować się i zastanowić się nad tym, co jest dla Was najistotniejsze. Cztery miecze to jest karta właśnie regeneracji. To jest karta, gdzie możemy odpocząć, gdzie możemy spokojnie, bez żadnego dramatu, bez żadnej presji przeanalizować, w jaki sposób się, jak się czujemy, w jaki sposób podchodzimy do problemów, w jaki sposób chcemy się rozwijać. Z jaką energią kończycie ten miesiąc? Energia ósemki mieczy. Możecie mieć tendencję do tego, aby sami wplątać się w jakieś bardzo trudne myśli, aby sami będziecie mieli tendencję, możecie mieć tendencję do tego, aby pro...
Możecie mieć tendencję do tego, aby prowokować ciężkie myśli, aby prowokować nadmierne myślenie, prowokować sytuacje, kiedy myślicie w kółko nad jakimś problemem, w kółko myślicie nad jakimiś e, kwestiami, zamiast... E, jest to karta ostrzegająca przede wszystkim, ostrzegająca przed tym, żeby nie angażować się w tak głęboką analizę jakiegoś problemu. Dlatego, że sami możecie wpędzić się w taką pułapkę myślową, pułapkę emocjonalną, pułapkę intelektualną, z której nie będziecie mogli wyjść. Tam będzie tyle różnych możliwości, tyle różnych niebezpieczeństw, że bardzo trudno będzie Wam się z tego wszystkiego wydostać. Uważajcie na to, w jaki sposób kierujecie swoimi myślami, w jaki sposób kierujecie e, swoimi, w jaki sposób chcecie rozwiązywać problemy, w jaki sposób podchodzicie również do komunikacji z innymi osobami. Uważajcie na to, w jaki sposób myślicie i z taką energią właśnie kończycie, kończycie marzec. Jest tutaj bardzo dużo energii powietrznej. Właśnie główną energią, podsumowując, jest as mieczy i paź mieczy, czyli nadchodzi jakaś informacja, nadchodzi jakaś nowość, nadchodzi sytuacja, dzięki której będziecie mogli pójść dalej, której, dzięki której będziecie mogli rozwiązać jakąś sytuację. Do przeszłości odchodzi, um, do przeszłości odchodzi jakaś niepewność, odchodzi jakiś wybór. E, chcecie postępować, natomiast w najbliższej przyszłości pojawia się paź buław, czyli nowy projekt, zaangażowanie się w coś nowego, entuzjazm, chęć do działania, chęć do rozwoju. To, co będzie Wam pomagało, to doprowadzanie spraw do końca, bycie zdeterminowanym, rozumienie tego, że musicie postępować konsekwentnie, aby dojść do celu, który sobie wymarzyliście. To, co będzie Wam przeszkadzało, to ignorowanie spraw urzędowych, ignorowanie spraw formalnych. Uważajcie na to. Również kierowanie się bardzo fundamentalnym i konserwatywnym myśleniem. Tak więc nie podążajcie utartymi ścieżkami. Jeżeli dana sytuacja wymaga nowych rozwiązań, nowego podejścia, idźcie za tą nowością. Karty Wam radzą, żeby ewidentnie skupić się na tej nowości. Karta um, sądu ostatecznego sugeruje, abyście, um, abyście pozwolili sobie wyzwolić się od tego, co jest dla Was trudne, co jest dla Was ciężkie, co jest dla Was obciążające. W Waszym otoczeniu e, osoby będą Was prowokowały do tego, abyście wyzwolili się. Hi, misiu.
I'm sorry.